Siemanko, witam w kolejnym odcinku.
Siemaneczko, w dzisiejszym odcinku pokażemy wam naszą całą pirotechnikę, którą aktualnie posiadamy u siebie w domach. No i na początku pokażemy wam, co jest u mnie, potem przeniesiemy się do Piromana drugiego do domu, bo tam też jest trochę tego. No i jeden karton
No i mamy tu parę kartoników, trochę jest tutaj.
w skrzyni tej, na której to wszystko leży. No także zobaczycie, bo pewnie wielu z was jest ciekawych tego.
Lecimy. Ile tego mamy, nie?
No dokładnie, także zapraszamy was do oglądania. No także zaczniemy sobie od tego największego kartonika. No i tu już na pierwszy rzut oka rzuca się mnóstwo emiterów dźwięku. Takie petardki, w sumie emitery jak Dum Bum 5G. Czy tam sygnalosy, tu jest cała paczka, tam jest jakieś dragony czy coś.
Sygnalosy. Resztki jakieś tutaj są. Hamerki.
Na te eksplodery piątki uważaj, bo one tam się... jest dziura na dole.
Mega bombki. Eksplodery, dwie paki tu są.
Piątki, nie? Możesz wyciągać, bo i tak, żeby miejsce zrobić, nie?
Bolidy.
Ja to wszystko będę kładł tutaj obok. O.
Eksplodery czwórki, tutaj połowa paczki jeszcze jest. Bolidy.
Boli, ale to na dnie zostawiaj, jak możesz to tylko z góry, żeby nie narobić tutaj po całym pokoju pierdzielniku, nie?
Aha, no dobra.
Bo...
Tutaj, bo nie widać chyba, bolty jakieś.
Wolty. Tutaj mamy raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, na 3, na 4, na 5, na 16 paczek FP3. Między FP3 Tiger Boomy i Krachmeny. Oczywiście to są FP3 z NWP, czyli te 3 gramowe od Jorge.
Hamerki, eksplodery, czwórki.
Tutaj macie Explodery czwórki,
A tam chyba źle powiedziałem, czy dobrze?
wolty, piątki tam były.
No nie wiem, czy nie powiedziałem, że czwórki.
Dobra, no możliwe. Tutaj macie dwie paczki Dumbumów, jedna to są petardy, drugie to są emitery dźwięku. Będziemy sobie testować je na jesień. H1 Achtung, H2 Achtung, H3 Hammer, H3 Achtung.
Uważaj, bo tam się rozpada.
Wiem, ale to i tak już trzeba.
Sygnalosy 3.0, torpedo. Tutaj jakieś hamery H4 chyba.
Resztki, no.
Titanium Crackers jakieś. TB5, PS5, Nitrate.
Shark.
Tutaj parę paczek.
P1000.
P1000.
Tam na dole są jeszcze C4 Small i są jeszcze H1. Możesz pokazać zresztą. Tam jeszcze mamy Black Thunder, te petardki czarnoprochowe. O i tam na dole są H1.
No.
I C4 gdzieś tam na dole. To czekaj, to włożę może tutaj to z powrotem. Tak na szybkości. I poczekaj, bo ty tego nie uniesiesz, mordo.
Mordo.
To na razie to tak zostaw. Weź to na tarczę, niech możesz.
Ciężkie wciul, prawie się wywalił z tym.
Krzesło już się łamało.
I dalej mamy tak. Tutaj mamy takie magiczne pudełeczko, do którego jak testujemy sobie różne petardki, odkładamy sobie po jednej sztuce z każdego rodzaju.
Mamy tutaj... No już trochę jest tych petard.
A to są takie porządniejsze petardy, nie wrzucam tutaj jakichś pikolaków, tylko wiecie, raczej takie eksplodery, czy tam hamerki, jakieś tutaj wiecie.
No i każda jest inna, nie?
Każda jest inna i może kiedyś zrobimy po prostu wielkie strzelanie z tego, bądź po prostu będziemy sobie kolekcjonować je, nie?
No, jakieś lepsze petardki. Tutaj bardzo duża i silna petarda się rzuca w oczy.
A. Kobra BP4. Pozdro dla komaty, nie? I w tym kartonie ogólnie jest wszystko, nie? Możesz powyjmować po kolei, tylko nie narób syfu.
Jakieś kurde linie wysokiego napięcia.
To są ląty, ląd szybki, wolny. No resztki tych Wild Bulldogów.
Jakieś grzechotki tam ma. Kolejne. Jakiś zestaw Hermes. No tutaj bardzo dużo różnych petard jest, nie? Jakieś FP3 White, nawet korsarze jakieś.
Czekaj, powyjmujmy wszystko, pokażmy widzom, co tam dokładnie jest, bo pewnie ciekawość ich zżera. Achtuny stare, jakieś te signalosy luźne.
O, to tak, moje. <laughs>
Petardy jakieś luźne, stare korsarze.
Eksplozywy.
Tutaj cała siata, znaczy cała siata, reklamówka z petardami.
Tu korsarze.
Pirobajery jakieś, widzicie tutaj w worku, single shoty.
Szmery, bajery, kręcone afery.
Małe jakieś, widzicie tutaj. Jest naprawdę masa tej drobnicy. Trzeba sobie zrobić porządek, karabinki jakieś porobić z tego do luźnego strzelania.
Jakieś takie.
Ale i tak sobie pewnie zrobimy jeszcze teścik na jesień, wiesz, najpopularniejsze słabe petardy, czy tam małe, nie?
No.
Bo to też odcinek ostatnio nam bardzo ładnie poszedł w grudniu.
No, najwięcej ma wyświetleń, nie?
20 tysięcy, nie? I prawie 1000 łapek, także... I jeszcze nam YouTube na ten test, może pamiętacie, nałożył ograniczenia wiekowe, nie? I ten film stracił całkowicie zasięg. Dobra, i pokażemy wam teraz, co kryje się w tej skrzyni. Dobra, no i teraz otworzyliśmy sobie już tą skrzynię. I widzicie tam jakieś aurorki, zestawy. No ale będziemy sobie wszystko wyjmować.
Zacznijmy, nie?
Tam mamy trzy zestawiki rakiet. Rocket Assorted od... To są rakiety od Triplexa.
To weź się tam, połóż.
Takie wiecie, po 6 sztuk pakowane.
Single shoty, hamerki.
Trochę się światło odbija i też słabe jest oświetlenie. Bo wiecie, w pokoju nie posiadamy jakiegoś mega dobrego.
Mistrzowie ognia zestawik.
Wiecie, co jest ciekawe, słuchajcie? Że ten zestaw jest zawsze w Biedronce. I jak byłem, pamiętam, młodszy może o jakieś 7 lat, to jeździłem z tatą do Biedronki i braliśmy ten zestaw. I teraz on kosztuje 40 zł w tej Biedronce, a te 7 lat wstecz albo 8 kosztowało może jakieś 25 zł. I tutaj macie przykład, jak się ceny pirotechniki zmieniają, nie?
No.
Przynajmniej w marketach.
Dalej mamy.
Jakieś tam pierdoły, rzymskie ognie, luźne diabolo.
Dalej mamy jakieś bomby.
Jakiś kurde ten. Dynamity. Nie no, to jest karabinek. Każda petarda posiada 210 takich strzałów typu korsarz.
Dalej mamy rakiety.
Blasty i aplauzy.
Aplauz i blasty, nie?
Dobra, trzymaj. Dalej mamy aurorki. One się ledwo same mieszczą do tej skrzyni. O kurde, i już zarąbałem o drzwi, słyszeliście? A drzwi są metr dalej, nie? No i mamy zestaw. Kontrast od Pyromaxa.
Jeszcze jeden zestaw Mistrzowie Ognia z Biedry.
Dokładnie. Wyjmij tam dalej, jak dasz radę.
Z Biedry, nie z Biedry. Wiecie, o co chodzi. Trzymaj.
Dwie paczki Diabolo.
Diabolaków. Jedne Samiotor 4, drugie też.
Dobra. Wyciągnij tam dalej.
Dalej mamy bydlaka.
Fire Cramp, zestaw. No i widzisz, taka z tą robota, czekaj.
Samozapłon. No.
<laughs>
Fire Cramp.
Pokaż ładnie w kadr, bo ty nie widzisz.
Tak, 9 dużych rakiet, no nie widzę niestety.
Niżej, niżej. Daj, ja to zrobię. Zobaczcie, tak to się prezentuje.
Byście musieli widzieć, jak to z backstage'u wygląda. Ja trzymam lampę.
Lampę i to ten.
Lampę i skrzynię.
I skrzynię, bo
Ten podaje.
tutaj macie Air Force. Z tego co pamiętam, to dużo z tych zestawów od Pyromaxa było właśnie w Dino, czy tam w Leclercu. Dalej mamy dwie wyrzutnie. Makrokosmos. O, jedna, dwa.
3 i...
Niebieska to jest Makrokosmos 2, a ta żółtawa, czy tam pomarańczowa, jak to woli, jest Makrokosmos 3.
No ja bym tu bardziej nazwał żółtą.
I Thunder King, wyrzutnia od Jorge.
No i jeszcze jedna.
Kurde, ale to...
Solidna.
O, z tego już nie wyciągnę, poczekaj, zbliżę statyw, bo będzie mnie widać. O, tak zrobię.
Ledwo unieść może.
No serio.
No jest solidna.
Jest bydlak. Ja nie mogę tego unieść, tak wiesz. Możesz mi pomóc w sumie. Nie, najgorszy jesteś.
No.
No, pozdro.
No.
No i tak to się prezentuje u mnie. Mamy tutaj, nie wiem, w sumie większość pirotechniki niż...
I...
Więcej jest niż u ciebie, nie?
Ta, większość.
Bo to już nasza wspólna, tak wiesz?
No, u mnie jest mniej.
Ja mam do dyspozycji taką właśnie skrzynię do przechowywania tego wszystkiego. Mam nadzieję, że to mi kiedyś nie wywali, bo...
Specjalna skrzynia. Ona jest, widać, że odporna na wybuchy.
No dokładnie. No i widzieliście, co jest u mnie, a teraz przenosimy się do Piromana drugiego.
I jesteśmy już u mnie i tak to się prezentuje.
Mamy tutaj dosyć dużo wyrzutni. Troszeczkę drobnicy, jakichś luźnych rakietek. Tam widzicie chyba 8 czy 7 paczek FP3 NWP.
Dalej mamy Achtungi od Pyromaxa, Screamy, 3S od Funky, petardki, czy tam emitery dźwięku Thundermaster, petardki Nitro od Pyromaxa, Explodery czwórki, Jepy od Komety, Achtungi od Tomaszka, H3 czy H2 od... Też od Tomaszka czy od Gao?
Które?
Te z czaszkami tam między Achtungami. Chyba od Gao.
Chyba od Tomaszka. Tak mi się wydaje.
A nie wiem. Funky Trueno No Free. Petardki Uzi od Komety, bardzo fajne, podobno będziemy sobie je testować. Myślę w najbliższym czasie. Magnumy, trochę motylków. Jakieś tam...
Trochę dużo motylków, tam jeszcze są motylki w tym.
Bo to jest podwójnie, nie? Tam.
No, tu są jakieś korsarze, tutaj też. Mamy dosyć dużo wyrzutni od Komety. Tutaj mamy z zamówienia ostatniego z Pirohitu wyrzutnie. Tam jeszcze jest jedna wyrzutnia z tamtego roku nam została z Biedry. Do testu też będzie.
No dokładnie. A dokładniej wyrzuteńki RPA, Touch of Adventure, czyli dotyk przyrody od Triplexa, Fox z Biedronki, której nie wystrzeliliśmy w poprzedniego Sylwestra, Georgia od Komety, Indiana od Komety, Grenada od Komety, Kenia od Komety, Big Fans Collection 5 od Pyromorawi, Upper Willow World też od Pyromorawi.
Very good English.
No i to wszystko, tak? Myślę, że jak na miesiąc, czerwiec, lipiec mamy tego materiału naprawdę bardzo dużo. I nie wiem, co to będzie, kurczę, jak będzie wyglądał ostateczny staw na Sylwestra.
Myślę, że już się jakoś znacząco nie powiększy, no ale tam jeszcze za parę stówek na pewno materiał wleci, także będzie na pewno porządnie, nie?
No dokładnie. I też trzeba z tego miejsca podziękować naszym donatorom, no bo tak naprawdę, kurczę, dużo się dołożyli, tak, do tego materiału i staffu.
No, także dziękujemy bardzo, że nas wspieracie. No, dużo nam to daje naprawdę, bo pewnie staw by był o wiele bardziej ubogi, gdyby nie wy, nie?
No dokładnie, a jak wiemy tam, że mamy widzów, którzy nas wspierają, to też jest inaczej, tak? No, możemy sobie pozwolić na więcej materiału, wiemy, że ktoś to będzie oglądał, jak to nagramy i tak dalej. Także no też bardzo się z tego cieszymy. No i oby tak dalej, no.
No, także dzięki za oglądanie, mamy nadzieję, że się filmik spodobał. Napiszcie w komentarzu, na ile oceniacie nasz taki aktualny stafik.
I możecie też oszacować cenę, tak?
O.
Bo też praktycznie cały materiał z naszego dotychczasowego staffu wzięliśmy z promocji i możecie napisać, nie wiem, cenę tego, jaką mogliśmy za to dać na promocji i też obok tego wartość. I zobaczymy, ile mogliśmy zaoszczędzić na takim czymś, tak?
No, dokładnie.
My już nie liczymy, bo naprawdę dużo było zamówień i tak dalej.
No i dzięki za oglądanie. Do następnych odcinków. Strzelcie łapkę w górę. Jak wiecie, no.
I jakiegoś tam subskrybera dla motywacji. Oczywiście ogarnijcie sobie nasze poprzednie filmy, które wyświetlają wam się właśnie w tym momencie na ekranie. No i trzymajcie się, strzała, do następnych filmów.
Siemanko.